Słowa tej piosenki coraz głośniej rozbrzmiewają zapewne w głowach tysięcy polskich maturzystów. Tegoroczny egzamin dojrzałości startuje przecież już w najbliższy wtorek, 4 maja i potrwa w sumie kilka tygodni. To wielkie przedsięwzięcie będzie jednak wyzwaniem nie tylko dla uczniów, ale także dla szkół, które muszą poczynić wiele starań, by zachować niezbędny w dzisiejszej rzeczywistości reżim sanitarny. Sprawdzaliśmy, jak przygotowania przebiegają w ostrzeszowskich szkołach ponadgimnazjalnych.
Mamy ponad 80 uczniów zdających w tym roku maturę, 81 tegorocznych absolwentów. Wszyscy, którzy ukończyli szkołę wczorajszą decyzją Rady Pedagogicznej, przystąpią do matury. Będzie się odbywała takie główne 3 dni, czyli język polski, matematyka będzie w sali gimnastycznej. Potem ze względu na to, żeby ta jakość dźwięku była dobra, podzielimy to na więcej pomieszczeń, jeśli chodzi o języki obce. Generalnie będzie prawie jak co roku. No będzie oczywiście zachowanie pełnego reżimu, typu wpuszczanie każdego osobno do pomieszczeń szkoły. Oczywiście będzie dezynfekcja, będą zachowane odstępy, maseczki. To wszystko, co mówią procedury Ministerstwa i Zdrowia, i Edukacji.
Zdeklarowało się 153 osoby do matury. Mamy nadzieję, że wszyscy w reżimie sanitarnym, w zdrowiu pojawią się na tej maturze i będą mogli przystąpić do wszystkich egzaminów, które sobie wybrali podczas tej sesji głównej matury. Mieliśmy w marcu egzamin próbny, więc nam tutaj to pomogło zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało, więc jesteśmy podzieleni na dwa pomieszczenia. Jest to aula, tam będą dwie klasy i sala gimnastyczna duża, i tam będą cztery klasy. I będą tam wchodzić w odpowiednich swoich godzinach, żeby po prostu uniknąć tych kontaktów z zachowaniem dystansu, w maseczkach.
Oczywiście uczniowie, jak już usiądą do pracy, tak, zaczną egzamin, nie będą musieli mieć masek. Ale to w tym momencie, jak już nie ma ruchu. Po egzaminach oczywiście kompleksowe ozonowanie wszystkich sal, w których będą egzaminy. A tych sal będzie więcej z racji odległości.
Zasady reżimu sanitarnego dotyczą jednak nie tylko samego egzaminu, ale także przygotowań do niego. W ostatnich miesiącach maturzyści spotykali się ze swoimi nauczycielami głównie przed ekranami komputerów. Czy nie rodzi to obaw, że wyniki będą gorsze niż w poprzednich latach?
Ja liczę na mądrość uczniów i liczę na to, że oni traktują tę szkołę, i to mają powtarzane bardzo często, jako etap. To nie jest ich docelowa szkoła. Ta szkoła bez studiów nie ma sensu, wobec tego, jeżeli oni chcą do tej szkoły przyjść, to zakładam, że chcą się uczyć i chcą się dostać na, no już powiem to kolokwialnie, wymarzone studia, tak? No więc zakładam, że uczyli się uczciwie i nie mam tutaj wątpliwości, że będzie dobrze.
Taki typ szkoły jak technikum Wymaga zorganizowania nie tylko jednego egzaminu kończącego szkołę na koniec maturą, ale również egzaminów zawodowych. W ciągu cyklu kształcenia 4 lat uczeń musi podejść 2 razy do egzaminów zawodowych i obserwując wyniki tegorocznej sesji styczniowej, do której przystąpiło 177 uczniów, wynik był jeden z lepszych w tych sesjach, jakie zdobyliśmy w ostatnich latach. Czyli myślę, że bardzo optymistycznie patrzę również na wyniki matur.
Obawy są. Natomiast dla chcącego nie ma nic trudnego i wiem, że maturzyści bardzo się starali przez ostatnie miesiące wykorzystywać szansę konsultacji matematycznych na przykład tutaj w szkole. Nauczyciele pracowali i nawet powiedzmy, że ponad godziny, żeby umożliwić im spotkanie się w szkole.
Nam nie pozostaje już nic innego, jak tylko wszystkim maturzystom życzyć powodzenia i połamania piór. Na początek egzaminacyjnego maratonu we wtorek zmierzą się z językiem polskim, w środę z matematyką, a w czwartek z językiem angielskim.